Jesteśmy w Parku Narodowym Mała Fatra. Wchodzimy na przełęcz pomiędzy Wielkim Rozsutcem i Stohem, ale nie Kamilem. No i jest trochę podejścia. Jest trochę podejścia.
To nie piwo.
To nie piwo, tak. To woda mineralna, gazowana, ale widoki są zacne. Warto się ponapawać. A tu jest narodna, prirodna rezerwacja. A tak poważnie to jesteśmy na wysokości 1360. Tam widać ten słynny małofatrzański Wielki Rozsutec. A tam dalej panorama, ta chyba w tle jest Babia Góra. Tak mi się wydaje. No. A przed nami jeszcze 250 do góry. Co to za góra? Nie mam pojęcia. Ale się wybija na tle horyzontu.
Schodzimy ze Stoha. Stoh 1607. Trochę mnie wymęczył. Prawie 1000 metrów do góry trzeba było podejść. Teraz będziemy schodzić jakieś 300 parę i potem na południowy Groń, czy południowy Gruń, i będziemy się kierować w stronę schroniska na chatkę na Groniu i powoli wracać do miejsca, skąd żeśmy ruszyli. Nie wiem, czy będzie widać. Na dole jest miejscowość. Właśnie tam mamy samochód zaparkowany i tam musimy obejść. A celem naszej teraz wycieczki jest tutaj południowy Gruń, Groń, na który się będziemy udawać. Piękne widoki, Mała Fatra, chyba piękniejsza niż myślałem, że będzie. I ostre podejścia, ostre zejścia, czyli to, co zazwyczaj w górach. Dobra, trzeba się skupić na marszu. Teraz pięknie widać tą trasę na grani. Czerwony szlak, który wiedzie właśnie od Wielkiego Rozsutca aż na Wielki Krywań. Tam w tle czerwony punkcik to Ania. Także będziemy schodzić pomalutku, a tutaj no chyba najładniejsza góra tutaj w tej okolicy. Strome zejście ze Stoha, ale zewsząd, gdzie się nie obejrzymy, no przecudne widoki. Przecudne widoki. Panorama na Stoha. Stamtąd przyszliśmy. Wyspinaliśmy się tam na samą górę. Zeszliśmy tą stromizną. No i podchodzimy dalej. Co za k***skie zejście.
Przesada.
Na kilometrze robi się 400 w dół.
Jest wypaśnie.
A tu się wypłaszcza. Dobra.
No tam już jest tak nawet w miarę. Ja myślę, że tam jest cel, tam jest schronisko, tam jest browar.
To będzie tak. Piwo i kofola. Kofola na pierwszego dwa gulgule, a piwo na następne trzy gulgule. I potem mogę się zastanowić, co dalej. Nie, jest dobrze, są cudowne widoki. Jest pięknie i w ogóle góry są wszędzie. Nie ma widoku na nie góry. 52% miejscami nachylenie. Masakra.
Odczują to moje paluszki.
Tak, i jeszcze 300 trzeba zejść.
300?
300.
50 minut.